Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Cisza dziś przyniesie więcej niż działanie.
Thoughts of you in my mind.
Ryby.
I wonder all the time.
Twoje marzenia mogą dziś nabrać realnych kształtów.
Will I see you again?
Baran.
I wanna run away to you.
Znajdź chwilę na odpoczynek.
I wanna run away,
Byk.
run away to you.
Zrób coś tylko dla siebie.
One must wonder.
Bliźnięta.
I wonder.
Spotkanie z kimś inspirującym.
Thoughts of you in my mind.
Rak.
I wonder all the time.
Dobry moment na odpoczynek.
When will I see you again?
Lew.
I wanna run away to you.
Nowe inspiracje czekają tuż obok.
I wanna run away,
Panna. Ktoś zaskoczy cię miłym gestem.
run away to you. One must wonder.
Waga.
I wonder.
Chwila spokoju doda ci sił.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time.
Skorpion. Czas na odważny krok.
When will I see you again?
Strzelec.
I wanna run away to you.
Czas na planowanie przyszłości.
I wanna run away, run away to you.
Koziorożec. Twoje wysiłki zaczną przynosić efekty.
One must wonder. I wonder.
Dołącz do kręgu kosmicznych wibracji. Subskrybuj i pozwól, by gwiazdy Cię prowadziły.